Cześć kochani, łączę się dzisiaj z Wami, ponieważ dzisiaj jest 1 sierpień, słuchajcie, i moje urodzinki. Chciałam się z Wami podzielić tym, że właśnie wczoraj miałam imprezkę urodzinową w takim bardzo wąskim gronie, bo tylko wiecie, najbliższa rodzina, że siostra, szwagier, moja mama ze swoim partnerem, moja córka i te dziewczyny z Ukrainy, które mieszkają u mojej siostry. I słuchajcie, chciałam Wam pokazać, jakie dostałam fajne prezenty. <laughs> Więc tak, słuchajcie, tutaj dostałam od mojej siostry szampana. O, jedną ręką to nie wiem, czy to jest wykonalne, żeby Wam pokazać. W każdym razie tutaj jest szampan. Tutaj, kochani moi, jest prezent od mojej mamy. Czekoladki. Czekoladki z Wobro, Tutti Frutti i kasa. <laughs> No ale o kasie podobno nie mówi się na YouTubie, więc nie powiem Wam, ile tej kasy, ale po prostu mamusia się postarała, kochana moja. Tutaj mam prezent od mojej mamy partnera i również dostałam czekoladki i również dostałam kasę. Potem, słuchajcie, tu jest prezent od moich dziewczyn z Ukrainy, te, które mieszkają u mojej siostry. Dostałam od nich czekoladki, o takie, Solidarność. I dostałam, Martusia mi wymalowała, słuchajcie, taką piękną laurkę. <laughs> I to było zawinięte, wiecie, w taki portfelik, nie? I <laughs> z napisem otwórz. Potem dostałam prezent od mojej siostry, właśnie ten szampan i takie kosmetyki. Takie kosmetyki, one były, wiecie, to pudełko było tak przepasane tą wstążeczką. I słuchajcie, nie wiem, czy znacie takie kosmetyki. Ja się pierwszy raz z nimi spotykam. To są japońskie kosmetyki. Japońskie kosmetyki. O kurde, nie otworzę tego pudełka. To są, słuchajcie, japońskie kosmetyki. Tak to wygląda. Ritual of Sakura. Tak one się nazywają. Nie miałam nigdy właśnie styczności z tymi kosmetykami. Dajcie znać, czy wy znacie te kosmetyki. Jest mgiełka do ciała, to jest, przypuszczam, jakiś krem do ciała. Jeszcze wiecie, bo dopiero jest ranek i nie miałam okazji jeszcze dobrze się przyjrzeć tym kosmetykom. A wczoraj późnym wieczorem się rozeszliśmy i wiecie, dokładnie nie wiem, co to jest. W każdym razie są tutaj cztery kosmetyki. O, tak to wygląda.
I słuchajcie, od mojej córki dostałam czekoladki, które zjadłam. <laughs> Zjadłam rano do kawy, dostałam czekoladki kinderki, to małe opakowanie z napisem 100 lat. I taka edycja limitowana to była pewnie, bo piesek był na opakowaniu, a my takie psiary jesteśmy i wiecie. I słuchajcie, od mojej córki dostałam jeszcze czekoladki nasze ulubione z Wedla. I to jest po prostu hit nad hity. Torebkę, bo wiecie, ja jestem fanką perfum i torebek. I trochę butów, ale buty to tak może już nie wiecie tak dalej, ale perfumy i torebki to ja uwielbiam po prostu. Zrobiłam Wam kiedyś filmik odnośnie torebek. Kurczę, wiecie, wkurza mnie to, że nagrywam i gadam tak jakby patrząc na siebie, nie? A powinnam patrzeć tutaj wyżej. Nagrałam Wam kiedyś filmik o torebkach z Avonu, jakie mam, a jeśli będziecie chcieli, to nagram Wam kiedyś filmik w ogóle o wszystkich torebkach, jakie mam. Także będziecie chcieli, to Wam pokażę. W każdym razie mam właśnie sporo tych torebek, bo ja lubię torebki. I coś tam kiedyś w komentarzu pod filmikiem o torebkach jakaś dziewczyna mi napisała, że jeśli mam za dużo torebek, to żebym rozdała Ukrainkom. I wiecie co, ale to nie chodzi o to, że ja mam nadmiar tych torebek i nie wiem, co z nimi zrobić, tylko z torebkami ja mam tak, że lubię mieć po prostu. I nawet jeżeli w nich nie chodzę i wiecie, to lubię je po prostu mieć. I słuchajcie, dostałam od mojej córki torebkę i ta torebka będzie po prostu, słuchajcie, idealna. Tak ona wygląda. Kolor jest idealny. Długość paska jest idealna, chociaż on jest tam lekko regulowany. To jest właśnie taka mała torebeczka, jakie ja bardzo lubię. I w tej chwili nie mam takiej torebki właśnie. Mam tą z Avonu, taką tą łososiową, nie? Co ostatnio sobie zamawiałam. Ale wiecie co, ona mi jest za mała. Ona jest dosłownie tak, żeby włożyć telefon, kartę płatniczą, jakieś chusteczki higieniczne, już nie ma miejsca w niej, nie? No, a ta jest właśnie fajna, bo jest, wiecie, na paseczku dosyć długim, że mogę ją sobie nosić i na ramieniu, i tak, wiecie, przełożyć. Kolor jest świetny, bo do wielu stylizacji będzie fajnie pasować. A co najważniejsze, co ja najbardziej lubię w takich torebkach, to to, słuchajcie, że ona jest, zasuwak ma w środku po prostu, że jest zasuwana. I wiecie, i ona ma tutaj dwie kieszonki. Ma dwie kieszonki. Patrzę, czy ma jeszcze jakąś małą pierdółkę, kieszonkę, ale nie ma, no i bardzo dobrze, bo takie małe <laughs> kieszonki to tak niekoniecznie są praktyczne i potrzebne. I wiecie, i jest fajna, bo jest właśnie zasuwana na zasuwak, także no tak się cieszę z tej torebki. Bardzo się cieszę z tej torebki, no idealna jest po prostu na mnie. Nie wiem, czy jeśli tak trzymając telefon ją założę na siebie, to czy to będzie... O, zobaczcie. Taka ona jest na długość właśnie.
Taka ona jest na długość i można ją nosić tak właśnie, jak ja lubię, że przez ramię, albo można ją nosić na ramieniu, nie? I ja bardzo lubię takie torebki właśnie na jakieś takie szybkie wyjście, że właśnie